Laudetur, laudetur, dobre wiadomości mam dla Państwa. Wiatr się zmienia, rośnie huragan i za chwilę finansowe tornado uderzy w matkę naszą Kościół katolicki. Do faktografii tego, o czym będę mówić, polecam artykuł pana Zbigniewa Borka z Polityki 10 września, Kac po tacy. Proszę Państwa, co się dzieje? Wyrok w sprawie Kasi, tej gwałconej, więzionej przez lata, torturowanej przez ohydnej pamięci księdza Romana Chrystusowca, stanowi ważny precedens orzeczniczy. Tak, rzeczywiście, wyroki Sądu Najwyższego, orzecznictwo nie jest źródłem prawa obowiązującego powszechnie sensu stricto, ale sensu largo już jest, bo określa linię orzeczniczą. O co chodzi? Ten wyrok, milionowe odszkodowanie, którym obciążono zakon Chrystusowców, jako osobę prawną, a nie gwałciciela księdza Romana Romana, w myśl po prostu zwykłej z kodeksu cywilnego odpowiedzialności osób prawnych i przedsiębiorców i pracodawców za szkody spowodowane przez pracownika, organ, etc. Do tego się uczy na drugim roku na prawie cywilnym, w części ogólnej kodeksu cywilnego. Odpowiadać mogą diecezje, parafie jako pracodawcy i osoby prawne, gdy ksiądz w ramach oazy uczonej religii itd. Gwałci, molestuje, dokonuje czynów pedofilskich. Tylko w diecezji tarnowskiej toczy się w tym momencie już proces, możecie sobie o tym przeczytać, to jest 8 chłopców, chodzi o 22 czyny pedofilskie w stosunku do dzieciaków, w stosunku do każdego roszczenie to jest 1,5 miliona. Proszę Państwa, takie wyroki zapadają, będzie ich zapadać coraz więcej i parafie, i diecezje, i zakony będą stawać przed widmem bankructwa, ewentualnie te biedne dziadki i babcie, które kładą na tacy, wezmą to na siebie. Wydaje się to dość obrzydliwe, no ale trudno, no volenti non fit iniuria moim zdaniem. Kto zmienił prawo w ten sposób, że dochodzenie tych roszczeń przez ofiary jest dużo, dużo łatwiejsze? Pan Zbigniew Ziobro. O co mi chodzi? Po pierwsze, wcześniej te okresy przedawnienia były długie, ale nie aż tak dramatycznie długie. Teraz uwaga, gwałt pedofilski na dziecku w ogóle nie ulega przedawnieniu. Natomiast molestowanie seksualne dzieci zdaje się, że przedawnia się dopiero z chwilą ukończenia 40 lat. Przecież to bardzo, bardzo ułatwia dochodzenie roszczeń. Mi chodzi o roszczenia cywilnoprawne, odszkodowania. Nie chodzi mi o sprawy karne. Dlaczego? Pamiętajcie, przecież to jest zasada i KPC, i KPK. Sąd cywilny jest związany wyrokiem sądu karnego. Jeżeli zapadnie wyrok sądu karnego, no to w zasadzie pewne jest uzyskanie odszkodowania, bo zakłada się tu udowodnioną pewną prawdę materialną, a nie tylko prawdę formalną. A więc Ziobro, tak, wśród wielu podłych, strasznie podłych i ustrojowo toksycznych rzeczy, które zrobił, to jedno. Tak czasem zło działa w ten sposób, że nie zdaje sobie sprawy, że instrumenty, które stworzyło, mogą zostać wykorzystane w dobrym celu. Proszę Państwa, jest wielka nadzieja. Idzie już finansowe tornado. Myślę, że rok czy dwa, a przecież coraz więcej osób będzie się dowiadywać, że ich krzywdy mogą być wycenione na setki tysięcy i miliony. Czy to nie jest miła myśl, proszę Państwa, że to tornado będzie burzyć gmach pychy, złodziejstwa, cwaniactwa i jakiegoś molestowania seksualnego pedofilii ubranego w świętoszkowate szaty? Ramen!